Nagrodę burmistrza Kartuz otrzymuje Mikołaj Krause. Zapraszamy na scenę. Mikołaj Krause jest mieszkańcem Kartuz, zawodnikiem klubu K K K Rebelia Kartuzy. Uprawia kickboxing. W tej dyscyplinie należy do czołówki europejskich zawodników, co potwierdził, zajmując pierwsze miejsce w Mistrzostwach Europy Juniorów w kickboxingu w dwa tysiące trzynastym roku. Jego talent i sumienna praca na treningach daje pewność do osiągania również znaczących sukcesów w przyszłości. Panie Mikołaju, gorąco gratulujemy i bardzo prosimy o kilka słów.
Dobry wieczór. E, Chciałbym podziękować pani burmistrz za takie wyróżnienie, które bardzo wiele dla mnie znaczy. Jest to zwieńczenie mojego trudu włożonego w ten sport. Chciałbym podziękować również mojemu trenerowi, e, moim sponsorom oraz rodzinie i przyjaciołom, bo tak naprawdę to oni motywują mnie do dalszego działania. Dziękuję.